Rzucać ci kwiaty, to ofiarować ci pierwszemu najprostszy oddech i ból największy, i to, co cieszy, smuci, to najmniejsze, co mnie kosztuje.
Jestem dzieckiem Kościoła, a Kościół jest królową, gdyż jest Twoją oblubienicą, o boski Królu Królów. To nie bogactw i chwały, nawet chwały nieba domaga się serce małego dziecka. To, o co ono prosi, to miłość. Umie ono tylko jedno – kochać Ciebie, o Jezu. Olśniewające dzieła są mu zabronione. Nie może głosić Ewangelii, przelewać krwi. Ale cóż to ma za znaczenie? Jego bracia pracują zamiast niego, a ono, małe dziecko, jest tuż przy tronie króla i królowej. Kocha za swoich braci, którzy walczą. Ale jak okaże ono swoją miłość, gdyż miłość udowadnia się czynami? No cóż, małe dziecko będzie rzucało kwiaty, otoczy swoimi wonnościami tron królewski, swoim srebrzystym głosem będzie śpiewać pieśń miłości. Boże Ojcze, Twoja miłość jest zawsze darmowa, lecz nasze serca chcą odpowiadać na nią miłością. Ponieważ nie jesteśmy zdolni do wielkich czynów, daj nam za wstawiennictwem świętej Teresy od Dzieciątka Jezus wrażliwość na małe rzeczy, które możemy wykonywać z wielkim oddaniem się Tobie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.